Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pierwszy film z zapowiadanej serii Zacznij szydełkować. No i właśnie, co dalej? Nagle wpada Wam do głowy pomysł, a może już nosiłyście się z nim od dłuższego czasu, że zaczniecie szydełkować, bo zrobi ktoś znajomy, chwali się pięknymi pracami, bo szukacie sobie swojego hobby, a na przykład siedzicie w domu, czy to z dzieckiem, czy z innego powodu i chcielibyście mieć taką odskocznię. Ja chętnie Was zarażę swoją pasją. Tak więc od czego zacząć? Dla absolutnych nowicjuszek przede wszystkim musimy mieć szydełko i musimy mieć włóczkę. Oczywiście możemy mieć kordonek, ale myślę, że to już w późniejszym etapie, jeśli absolutnie dopiero co zaczynacie, zacznijcie od włóczki. Będzie łatwiej, większym szydełkiem oczka są większe. No właśnie, wybór włóczek jest tak ogromny i skąd Wy macie wiedzieć, która włóczka będzie dobra, żeby zacząć? Bo włóczka musi być dobra, e, dlatego że nie możecie się zrazić na samym początku. Jest to bardzo ważne. A włóczki mogą być bardzo finezyjne. E, może macie gdzieś tam w domu jakieś stare kłębki przewinięte, bez etykiet, nawet nie wiecie, jaka to włóczka, jaki skład. E, chcielibyście może na początek zacząć z niej, żeby nie inwestować, sprawdzić. E, oczywiście można, pod warunkiem, że spełnia ona określone kryteria. Punkt pierwszy, najważniejszy. Włóczka nie może być włochata. Nie może być mechata, nie może być włochata, nie na początek. Musi być gładka. Najlepiej na początek, jeśli ma dobry skręt. Dobry skręt nici, mocno skręcona, niech to nie będą takie luźne włókna, będą Wam się rozdwajać podczas robienia, będzie Wam niewygodnie. Włóczka nie może być ciemna na początek, na ciemnych oczka są źle widoczne, więc zacznijcie od jakichś jasnych kolorów, będzie Wam dużo łatwiej. Jeśli chcecie zakupić sobie jakąś włóczkę, bo nie macie żadnej, to możecie pomyśleć tu o odpowiednim składzie. Fajnie, jeśli włóczka na początek jest miękka. Jak już mówiłam, jasny kolor, dobry skręt. To, co ja mogę Wam polecić, tak jak przejrzałam sobie różne włóczki, Alize Cotton Baby Soft. Chodzi mi tu głównie o skład. Jest to pół na pół bawełna z akrylem.
E, bawełna, dlatego że bawełna, na bawełnie bardzo dobrze widać oczka, wyraźnie widać te oczka, nie ma żadnych włosków, e, więc jest wygodnie robić. Do tego mamy domieszkę akrylu, dzięki temu te, włócz-, te włókna są mocniej skręcone niż w czystej bawełnie. Samej bawełny jeszcze nie maceryzowanej nie można tak mocno skręcić. Także dlatego tutaj polecam z czystym sumieniem tą włóczkę Alize Cotton Baby Soft, pół na pół bawełna z akrylem. Ma również odpowiednią grubość, nie jest za cienka, nie jest za gruba. Myślę, że dobrze będzie Wam uczyć się pierwszych oczek z takiej, na takiej właśnie włóczce. Kolejny punkt, szydełko. Do każdej włóczki musimy sobie dobrać szydełko. Jeśli mamy taki nieprzewinięty kłębek, e, znaczy kłębek bez etykiety jakiś stary, oczywiście możemy się zastanawiać, jakie szydełko. Jeśli mamy kłębek z etykietką, jest łatwiej. Tutaj producenci zwykle piszą zalecany rozmiar drutów, zalecany rozmiar szydełka. E, I tak jak tu producent zaleca dwa do trzech, e, to jest oczywiście tylko sugestia. Na początek zawsze lepiej wziąć to większe, czyli trójkę, albo nawet z czystym sumieniem trzy i pół. Będzie Wam wygodniej. Jeśli na przykład w domu macie pełno różnych kłębków, albo przynajmniej kilka i nie chcecie na początek inwestować w kłębki, tylko w samo szydełko i nie wiecie, jakie szydełko kupić do włóczki, kupcie sobie taki rozmiar w miarę pośredni, uniwersalny, czyli albo szydełko trzy i pół, trzy i pół, albo szydełko o rozmiarze cztery milimetry. To będzie takie uniwersalne, jeśli macie w domu kilka kłębków, na pewno do niego jakieś dobierzecie. Oczywiście pokażę Wam również, w jaki sposób to zrobić. Jakie szydełko kupić na początek? No właśnie, jest mnóstwo, mnóstwo rodzajów szydełek. Mm, są tanie, są drogie, ceny są naprawdę różne. Pierwsza i podstawowa rzecz, jeśli chcecie kupić szydełko, pierwsze swoje szydełko w życiu, nie kupujcie zestawu. E, najpierw sprawdźcie, jakim szydełkiem będzie Wam się wygodnie szydełkować. Dopiero potem zastanówcie się nad zestawami, jeśli Wam jest potrzebna cała gama szydełek. E, mogą być szydełka zwykłe metalowe, zwykle są to szydełka o ma- małych rozmiarów, takie do kordonka. E, są i grubsze, ale takie najgrubsze, jakie ja widziałam, to chyba było trzy milimetry, ale podejrzewam, że mogą być i grubsze.
Szydełka aluminiowe, bardzo popularne, są lekkie, niedrogie i mogę je z czystym sumieniem na początek polecić. Szydełka plastikowe najróżniejszych rozmiarów, z mojego doświadczenia wynika, dobrze mi się robi tymi szydełkami, z mojego doświadczenia wynika, może to jest moje subiektywne zdanie, że one mają trochę główki mniejsze niż szydełka aluminiowe czy stalowe. Czyli tak porównując, trzy i pół aluminiowe to jak czwórka plastikowe. Może nie jest tak z każdym szydełkiem, może nie z każdej firmy, ale ja mam przynajmniej takie subiektywne wrażenie. Kolejny rodzaj to szydełka bambusowe, bardzo leciutkie. I tu też mogą być różne rodzaje, mogą być proste, mogą być z rączką. I szydełka z rączkami. Bardzo dużo różnych firm, każda firma ma swoje. Zwykle są trochę droższe, takie szydełko w zależności od firmy, nie zdziwcie się, jeśli będzie kosztować trzydzieści czterdzieści złotych w porównaniu do aluminiowego, za które zapłacimy kilka złotych. Dla wielu osób są one bardzo wygodne, nie dla każdego. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób będziecie trzymać szydełko. Także o tym za chwilę. Na początek to, co ja mogę powiedzieć, kupcie sobie zwykłe szydełko, jeśli jeszcze nie wiecie, czy polubicie szydełkowanie, czy każde szydełko będzie dla Was wygodne. Może kupicie sobie szydełko za czterdzieści złotych, a potem się okaże, że może dla kogoś jest super, ale nie dla Was. Tak więc najpierw zachęcam Was do tego, żeby popróbować, żeby nauczyć się na zwykłym. Po prostu będzie to ekonomiczniejsze, chociaż to oczywiście już od Was zależy. Dobieranie rozmiaru szydełka do włóczki. Tak więc, jak już mówiłam, przy gotowych włóczkach producent zwykle jakieś tam swoje rekomenduje. Dla początkujących, jak już mówiłam, raczej skupcie się na większym rozmiarze. To jest tylko sugestia, nigdy się tego nie trzymamy ścisło. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, co chcemy wykonać. Czy chcemy, żeby nasz wyrób był bardziej leisty, czy chcemy, żeby miał bardziej zwarty ścieg. Inaczej będą jakieś luźne, leiste chusty, inaczej może jakieś sukieneczki, bluzeczki. Inaczej, całkiem inaczej jest przy dzierganiu serwetek, bieżników i tak i tym podobnych rzeczy. Także to dobieramy bardzo indywidualnie. Taką podstawową zasadą, jeśli mamy jakiś taki włócz, motek włóczki, który nie wiemy skąd pochodzi, jakiej jest grubości, pierwsze co robimy, to sprawdzamy, jak nitka leży w haczyku.
Powinna wchodzić ide- idealnie. Dobrze jest, kiedy ten haczyk, jak widzicie, odrobinę tutaj jeszcze wystaje, jest tu trochę miejsca, to dla początkujących jest dobre. Możemy sobie przymierzać róż-, szydełka różnych rozmiarów, jeśli takie mamy. Tutaj mamy mniejsze szydełko i widzicie, że zakrywa nam praktycznie cały haczyk, będzie za małe, nitka będzie nam się rozdwajała, rozwarstwiała podczas robienia, będzie nam trudno robić, a ścieg, który powstanie, będzie bardzo, bardzo ścisły. Także poprzymierzajcie sobie, zróbcie kilka pierwszych oczek, sprawdźcie, jak się robi danym szydełkiem. To od razu mówię, ono będzie za małe. Ja tu do tej nitki mam właśnie szydełko. O, to wydaje mi się, że będzie idealne. Oczywiście to, jak dobieramy szydełko, zależy również od naszej próbki. O próbkach, robieniu próbek szydełkowych myślę, że powstanie oddzielny filmik. Na początek sobie to darujemy. Na początek mamy podstawy, próbki nam niepotrzebne, jeszcze nie robimy dużych projektów, także o tym będzie w osobnym filmiku. Mamy już włóczkę, mamy dobrane szydełko i teraz chcemy zacząć robić nasze pierwsze oczka. Jak trzymać szydełko? Metod jest mnóstwo. Przede wszystkim wypróbujcie każdą i nie dajcie sobie wmówić, że jaka, jakaś, jakiś sposób trzymania szydełka jest prawidłowy, a jakiś nie. E, to ma być Wasza pasja, to Wam ma to sprawiać przyjemność. Znajdźcie sobie taki sposób, w którym Wam jest wygodnie. Można trzymać sobie szydełko po prostu w dłoni w ten sposób, jak ja to robię zawsze, czyli to jest taki chwyt jak, jak smyczek do skrzypiec, tak? W ten sposób po prostu w dłoni. Można sobie trzymać szydełko haczykiem skierowane do dołu, czyli tak jakbyśmy chcieli trzymać ołówek, jakbyśmy coś pisali. O, ewentualnie można trzymać w ten sposób, tak jak byśmy chcieli coś kroić. Musicie sobie sprawdzić, zrobić kilka oczek i zobaczyć, która metoda będzie dla Was najwygodniejsza. E, jak zacząć, więc jak sprawdzić, jak robić te oczka? Zróbmy sobie pętelkę początkową. Metod jest całe mnóstwo, pokażę Wam dwie według mnie najprostsze i najbardziej popularne. Mam koniec nitki, e, samą końcóweczkę przytrzymuję między palcem serdecznym a kciukiem i tu trochę wyżej łapię między środkowym a wskazującym. Naprężyłam sobie niteczkę, przełożę sobie teraz do środka szydełko i owinę pętelkę wokół szydełka.
Teraz muszę przełożyć pierwsze oczko przez moją pętelkę i pociągnąć za końcóweczkę. O, powstała mi ruchoma pętelka, którą mogę sobie dowolnie zmniejszać i powiększać. Drugi sposób, również bardzo popularny. Muszę sobie, również trzymam tak samo końcówkę nitki, muszę sobie zrobić z niej pętelkę, czyli skrzyżować niteczkę i od spodu w pętelkę włożyć palec wskazujący i kciuk, złapać za nitkę, która pochodzi z kłębka i wyciągnąć sobie przez moją pętelkę. Teraz, kiedy pociągnę za końcówkę nitki, zrobi mi się również ładna, ruchoma pętelka, którą mogę dowolnie zmniejszać lub powiększać. Mamy pętelkę początkową, mamy szydełko. Jak trzymać nitkę w lewej dłoni, tak żeby dobrze się przesuwała? Dla początkujących polecam sposób owijania wokół małego palca. Czyli owijam sobie nitkę wokół małego palca, kładę ją na dłoni, a następnie na palec wskazujący. O, teraz środkowym palcem i kciukiem trzymam sobie swoją pętelkę początkową. Kiedy będę przekładać oczka, nitka powinna mi spokojnie sunąć po palcach, tak żebym nie musiała jej naciągać, powinna mieć odpowiednie naprężenie. Odpowiednie naprężenie nitki jest bardzo ważne, dlatego musicie trochę z tym poćwiczyć. Myślę, że ta metoda dla początkujących jest bardzo dobra, szczególnie jeśli trzymacie szydełko w dłoni tak jak ja. Natomiast jeśli trzymacie szydełko w ten sposób, może się okazać, że wygodniejsze będzie dla Was inne trzymanie nitki. Po prostu przekładamy sobie nitkę między palcem wskazującym i środkowym. Tak jak zwykle palcem serdecznym i kciukiem trzymamy naszą robótkę i wtedy przekładamy sobie oczka łańcuszka. W ten sposób. I tutaj e, ściskając w dłoniach e, między palcami tą nitkę z kłębka, możemy sobie regulować jej naprężenie. Czy chcemy, żeby była mocniej naprężona, czy chcemy, żeby była lżej naprężona.
Wszystko zależy od tego, jak trzymamy szydełko, czyli jeśli trzymamy tak jak ja w dłoni, w ten sposób, to oczka łańcuszka, czy w ogóle podczas szydełkowania dalszych rzędów będę zaczynać przekładając szydełko od wewnątrz, czyli tu mam nitkę, którą pracuję, przekładam sobie tą nitkę od wewnątrz, od strony dłoni na zewnątrz. Następnie szydełko odkręcam haczykiem do dołu. W ten sposób. Nitka jest opleciona wokół szydełka. Wystarczy teraz, że przeciągnę szydełko przez moją pętelkę, którą mam już zrobioną i powstało oczko łańcuszka. Czyli od wewnątrz na zewnątrz i przekładam szydełko do dołu. Kiedy trzymamy szydełko w ten sposób, często widzę, że osoby, które tak pracują, również na dwa sposoby przekładają oczka łańcuszka. Można to przekładać tak samo jak moim sposobem, czyli od zewnątrz na zewnątrz, od wewnątrz na zewnątrz i odkręcamy szydełko, przekładamy oczko łańcuszka. Natomiast niektórzy robią to w odwrotnym kierunku, czyli po prostu chwytają nitkę z kłębka od zewnątrz, chwytają i przekładają oczko. W ten sposób. Chwytamy tylko niteczkę, przekładamy oczko. Można to robić również w odwrotną stronę. E, popróbujcie sobie, poćwiczcie. E, jeśli już wybierzemy sobie jeden rodzaj przekładania niteczek, musimy się go trzymać. Jak widzicie, te oczka w zależności od sposobu wychodzą troszeczkę inaczej. Tak więc już jak znajdziecie sobie jeden sposób, to tego się trzymajcie. Podczas robienia łańcuszka początkowego, jeśli to ma być jakiś tam prostokątny wymiar, bardzo ważne jest, żeby te oczka robić bardzo luźno. Może nie za bardzo, ale naprawdę powinny być te oczka luźne, dlatego że kiedy zrobimy drugi rząd, a oczka początkowe będą za ścisłe, wtedy ten pierwszy rząd będzie nam się ściągał. Wyjdzie nam taki trapez zamiast pięknego kwadraciku. Także bardzo ważne jest, żeby przy początkowych tych oczkach nie ściągać sobie za mocno. Pamiętajcie, ta pętelka jest ruchoma. Wy macie nad nią kontrolę. Możecie ją sobie dowolnie przedłużać, zwężać, przedłużać, zwężać, przedłużać, zwężać.
I dlatego kontrolujcie rozmiar tych oczek, które tu macie. Nie ściskajcie za mocno, bo nie dość, że będzie Wam ciężko przełożyć to szydełko, to jeszcze będzie potem problem z tym drugim rzędem. Niech te oczka będą dość luźne. Oczywiście wszystko przyjdzie z czasem. Z czasem będziecie robić to automatycznie i nie będziecie się musieli zastanawiać, czy moje drugie oczko jest tej samej wielkości co pierwsze. Na dziś to wszystko, więcej będzie w kolejnej lekcji. Pod pierwszym zapowiadającym filmikiem znalazło się mnóstwo komentarzy z Waszymi prośbami. Piszcie je dalej, jeśli chcecie zapoznać się z listą e, tych filmów, które już zapisałam do nagrania. Takich poradników jest na mojej grupie na Facebooku. Zachęcam do dołączenia, zachęcam do przeczytania, zachęcam do wpisywania własnych propozycji. Oczywiście link dostaniecie w opisie pod filmem. Zapraszam również do mojej pasmanterii internetowej, gdzie dostaniecie wszystkie ma- materiały pasmanteria myślnik pasja kropka p l. Zapraszam Was na kolejne filmiki, nie tylko w temacie Zacznij szydełkować.